FATF chwali Tron. Blockchain coraz skuteczniejszy w walce z przestępczością finansową. Nvidia zmienia zasady gry. Tańsza sztuczna inteligencja, ale GPU wciąż na wagę złota. PayPal pod presją. Rynek nie kupuje nowej wizji z CES. Bitmine stawia wszystko na Ethereum. Gigantyczny staking zmienia układ sił. Ripple wchodzi do korporacyjnych finansów. Automatyzacja zamiast arkuszy i ręcznej kontroli. Floryda szykuje bitcoinową rezerwę. Kryptowaluty coraz bliżej skarbca stanu. Zanim zaczniemy, witam wszystkich na kanale Krypto Wiadomości Polska, miejscu, gdzie każdego dnia dostajecie najświeższe newsy ze świata kryptowalut. Zachęcam do subskrybowania i kliknięcia dzwonka, żeby zawsze być na bieżąco z nowinkami oraz zostawienia łapki w górę i podbijania filmu, jeśli się Wam spodobał, a także aktywnej dyskusji w komentarzach na tematy poruszone w materiale. A teraz zapraszam na dzisiejszy film. FATF chwali Tron. Blockchain coraz skuteczniejszy w walce z przestępczością finansową. Tron DAO ogłosiło, że jego wspólna inicjatywa z sektorem publicznym i prywatnym została oficjalnie doceniona przez jedną z najważniejszych instytucji nadzorczych świata finansów. Chodzi o Financial Action Task Force, czyli globalną organizację wyznaczającą standardy walki z praniem pieniędzy oraz finansowaniem terroryzmu. W najnowszym raporcie FATF wskazała T3 Financial Crime Unit jako wzorcowy przykład skutecznej współpracy państwowych organów ścigania z branżą blockchain. T3 Financial Crime Unit to unikalna inicjatywa powołana do życia przez Tron, Tether oraz TRM Labs. Jej celem jest identyfikowanie i blokowanie nielegalnych działań prowadzonych na blockchainie. Projekt działa bezpośrednio z organami ścigania na całym świecie i pozwala reagować na zagrożenia w czasie rzeczywistym bez względu na granice państw. Od momentu startu, który nastąpił jesienią 2024 roku, jednostka T3 w ciągu niewiele ponad roku zdołała zamrozić aktywa przestępcze o łącznej wartości przekraczającej 300 milionów dolarów. Działania obejmowały wiele regionów świata i pokazały, że szybka reakcja oraz współpraca między firmami technologicznymi a instytucjami publicznymi realnie ograniczają skalę przestępczości finansowej w sieciach blockchain. W swoim raporcie FATF podkreśliła, że T3 Financial Crime Unit analizuje ogromne wolumeny transakcji, monitorując globalny przepływ środków liczony w miliardach dolarów. Dzięki temu możliwe jest wykrywanie podejrzanych schematów i blokowanie nielegalnych funduszy, zanim znikną one w rozproszonym systemie. Przedstawiciele TRM Labs zwracają uwagę, że to dowód na zmianę podejścia do walki z przestępczością w świecie aktywów cyfrowych. Tradycyjne metody odzyskiwania środków po zakończeniu śledztwa coraz częściej zawodzą, ponieważ wirtualne aktywa poruszają się błyskawicznie.
Dlatego kluczowe staje się działanie natychmiastowe, oparte na analizie blockchaina i ścisłej koordynacji wielu podmiotów. Uznanie ze strony FATF wzmacnia pozycję T3 Financial Crime Unit jako pierwszego na świecie operacyjnego modelu, który pokazuje, że publiczne blockchainy mogą wspierać globalne bezpieczeństwo finansowe, zamiast je osłabiać. Dla Tron DAO to także potwierdzenie, że rozwój technologii blockchain może iść w parze z odpowiedzialnością, przejrzystością i realną walką z przestępczością finansową. Nvidia zmienia zasady gry. Tańsza sztuczna inteligencja, ale GPU wciąż na wagę złota. Nvidia zaprezentowała nową architekturę obliczeniową o nazwie Rubin, która może znacząco obniżyć koszty trenowania i uruchamiania zaawansowanych modeli sztucznej inteligencji. To deklaracja, która od razu stawia pod znakiem zapytania modele biznesowe części projektów kryptowalutowych, opartych na założeniu, że moc obliczeniowa kart graficznych zawsze będzie dobrem rzadkim. Platforma Rubin została oficjalnie pokazana podczas targów CES 2026 roku. To kompletny system złożony z sześciu zaprojektowanych wspólnie układów, nazwanych na cześć amerykańskiej astronom Very Rubin. Według szefa Nvidii, Jensena Huanga, architektura weszła już do pełnej produkcji i znacząco poprawia wydajność pracy modeli sztucznej inteligencji. Dla projektów krypto, które próbują monetyzować dostęp do GPU, taka poprawa efektywności może wyglądać jak zagrożenie. Logika jest prosta: skoro ta sama praca wymaga mniej mocy, to zapotrzebowanie powinno spadać. Historia pokazuje jednak coś zupełnie odwrotnego. W świecie technologii tańsza i wydajniejsza moc obliczeniowa niemal zawsze prowadzi do wzrostu popytu. Gdy koszty spadają, pojawiają się nowi użytkownicy, obecni klienci uruchamiają więcej zadań, a zupełnie nowe zastosowania stają się opłacalne. Klasycznym przykładem jest chmura obliczeniowa, która zamiast zmniejszyć zapotrzebowanie na serwery, doprowadziła do eksplozji wykorzystania mocy obliczeniowej. Ekonomiści nazywają to paradoksem Jevonsa. Już w XIX wieku zauważono, że zwiększenie efektywności zużycia surowców nie ogranicza ich wykorzystania, lecz je zwiększa. W świecie sztucznej inteligencji działa to podobnie. To tłumaczy, dlaczego tokeny projektów takich jak Render, Akash czy Golem w ostatnich dniach wyraźnie zyskiwały. Te zdecentralizowane sieci nie konkurują bezpośrednio z gigantycznymi centrami danych. Ich siłą jest elastyczność i możliwość obsługi krótkoterminowych zadań, tam gdzie akurat dostępne są niewykorzystane karty graficzne. Warto też pamiętać, że największe zyski wydajności platformy Rubin dotyczą głównie ogromnych centrów danych. Poza nimi rynek wciąż zmaga się z realnym niedoborem sprzętu. Kluczowym wąskim gardłem pozostaje pamięć wysokiej przepustowości, niezbędna do nowoczesnych kart dla sztucznej inteligencji.
Najwięksi producenci tej pamięci zapowiadają, że ich moce produkcyjne na cały 2026 rok są już zakontraktowane, a ceny idą w górę. To właśnie dlatego zdecentralizowane rynki mocy obliczeniowej wciąż mają rację bytu. Nie rozwiązują problemu globalnego niedoboru GPU, ale oferują alternatywny dostęp do zasobów dla projektów, które nie mogą pozwolić sobie na długoterminowe kontrakty z hiperskalerami. Boom na sztuczną inteligencję zmienia też branżę górnictwa kryptowalut. Kolejne halvingi bitcoina zmniejszają nagrody za wydobycie, a infrastruktura górników coraz częściej trafia do zadań związanych z AI i obliczeniami wysokiej wydajności. Przykłady takich pivotów już pojawiają się na rynku. Nowa architektura NVIDII nie likwiduje niedoborów sprzętu. Sprawia jedynie, że to, co już istnieje, jest wykorzystywane efektywniej. A to paradoksalnie może jeszcze bardziej napędzić popyt na GPU, pozostawiając przestrzeń dla zdecentralizowanych sieci obliczeniowych w trakcie trwającego boomu na sztuczną inteligencję. PayPal pod presją. Rynek nie kupuje nowej wizji z CES. Akcje PayPala znalazły się pod wyraźną presją po najnowszej prezentacji spółki na targach CES. Inwestorzy zareagowali chłodno na zapowiedź nowego produktu reklamowego, a notowania firmy spadły w trakcie sesji w sposób, który jasno pokazuje brak zaufania rynku do krótkoterminowej poprawy sytuacji. W trakcie środowej sesji kurs PayPala od samego otwarcia gwałtownie osłabł. Sprzedaż dominowała już w pierwszych minutach handlu, a akcje szybko zeszły niżej, sygnalizując, że inwestorzy nie są przekonani do ogłoszonych nowości. Po porannym dołku pojawiła się próba odbicia, jednak była ona krótka i dość słaba. Kurs ustabilizował się jedynie na moment, po czym ponownie zaczął osuwać się w dół aż do zamknięcia sesji. Dodatkowo handel przed otwarciem kolejnego dnia nie przyniósł oznak ulgi. Notowania delikatnie spadały dalej, co sugeruje, że rynek nie spodziewa się szybkiego odbicia ani nagłej zmiany nastrojów. Podczas CES PayPal zaprezentował nową platformę reklamową o nazwie Transaction Graph Insights and Measurement. Rozwiązanie ma wykorzystywać dane o transakcjach użytkowników, aby pomóc sprzedawcom lepiej mierzyć skuteczność reklam i optymalizować kampanie. Teoretycznie brzmi to jak nowy strumień przychodów, jednak reakcja rynku pokazuje wyraźny sceptycyzm. Inwestorzy zdają się uważać, że reklama nie rozwiązuje podstawowych problemów spółki. PayPal od dłuższego czasu zmaga się z presją na swój flagowy system płatności oraz z coraz silniejszą konkurencją ze strony innych rozwiązań cyfrowych. Dodatkowo pojawiają się obawy o spowolnienie wydatków konsumentów, szczególnie na rynku amerykańskim. Ostrożność widać także w reakcjach analityków. Część instytucji podtrzymała negatywne rekomendacje, a inne obniżyły ocenę akcji do neutralnej. To idealnie wpisuje się w obraz wykresu, gdzie każda próba odbicia szybko była gaszona przez sprzedających.
Choć wycena PayPala na papierze wygląda atrakcyjnie, rynek wyraźnie pokazuje, że niska cena sama w sobie nie wystarcza. Inwestorzy czekają na twarde dowody stabilizacji kluczowego biznesu, a nie tylko nowe pomysły poboczne. Podsumowując, spadek kursu i słaba struktura sesji jasno pokazują, że zapowiedź z CES nie zmieniła nastawienia rynku. Sprzedający wciąż kontrolują trend, a krótkoterminowo presja na akcje PayPala pozostaje wysoka.
Chcesz być o krok przed innymi? Dołącz do naszego Telegrama. Szybkie newsy, sygnały Rafała i najświeższe airdropy tylko dla subskrybentów. Jest to nasz jedyny oficjalny kanał. Link w opisie filmu.
Bitmine stawia wszystko na Ethereum. Gigantyczny staking zmienia układ sił. Bitmine coraz mocniej zaznacza swoją obecność w ekosystemie Ethereum. Firma właśnie zwiększyła skalę stakingu, dokładając kolejne środki i umacniając się na pozycji jednego z największych posiadaczy Etheru na świecie. Z danych on-chain opublikowanych na początku stycznia wynika, że Bitmine zdeponowało dodatkowe 19 200 ETH do stakingu. Wartość tej operacji to ponad 60 milionów dolarów. Tym samym łączna wartość Ethereum, które firma aktywnie stakuje, przekroczyła poziom 2,5 miliarda dolarów. Obecnie Bitmine ma w stakingu około 827 tysięcy ETH. To efekt bardzo szybkiej ekspansji, która rozpoczęła się pod koniec grudnia. Najpierw pojawił się pierwszy duży depozyt, potem kolejne masowe dokładki, w tym jedna szczególnie duża operacja na początku stycznia. Po ostatnim ruchu niemal 1/5 wszystkich posiadanych przez firmę Etherów pracuje już w sieci, generując pasywny dochód. Przy obecnych warunkach stakingu Ethereum, które oferują umiarkowaną, ale stabilną stopę zwrotu, Bitmine może liczyć na przychody liczone w dziesiątkach milionów dolarów rocznie. To pokazuje, że strategia firmy nie polega wyłącznie na trzymaniu aktywów, ale na aktywnym wykorzystaniu infrastruktury blockchaina. Jeszcze bardziej imponująco wygląda całkowity bilans Etheru w posiadaniu Bitmine. Firma kontroluje dziś ponad 4 miliony ETH, co stanowi kilka procent całej podaży Ethereum w obiegu. Dzięki temu Bitmine stało się największym znanym korporacyjnym posiadaczem tej kryptowaluty i ustępuje jedynie największym bitcoinowym skarbcom cyfrowych aktywów. Na tle całego rynku instytucjonalnego to pozycja dominująca. Łączne rezerwy Etheru posiadane przez firmy są tylko nieznacznie większe niż zasoby samego Bitmine, co pokazuje skalę koncentracji kapitału. To jednak nie koniec planów. Spółka przygotowuje się do uruchomienia własnej sieci walidatorów Ethereum działających na terenie Stanów Zjednoczonych. Projekt ten ma wzmocnić pozycję Bitmine nie tylko jako inwestora, ale także jako kluczowego uczestnika infrastruktury sieci. Warto przy tym zauważyć, że kolejka do uruchamiania nowych walidatorów już teraz jest mocno obciążona, głównie przez rosnący napływ kapitału instytucjonalnego. Więcej szczegółów na temat dalszej ekspansji stakingu i strategii wobec Ethereum ma zostać ujawnionych podczas najbliższego spotkania akcjonariuszy. Jedno jest jednak pewne. Bitmine coraz wyraźniej pokazuje, że Ethereum stało się dla tej firmy kluczowym aktywem, a jej działania mogą realnie wpływać na przyszły krajobraz stakingu w całej sieci.
Ripple wchodzi do korporacyjnych finansów, automatyzacja zamiast arkuszy i ręcznej kontroli. Ripple coraz wyraźniej przesuwa swój ciężar w stronę finansów korporacyjnych. Najnowszy ruch firmy pokazuje, że ambicje tej technologii wykraczają daleko poza same płatności i kryptowaluty. Chodzi o automatyzację procesów finansowych w globalnych firmach, która może realnie zmienić sposób zarządzania skarbcem, raportowaniem i zgodnością z przepisami. Sednem tej zmiany jest G-Treasury, rozwiązanie rozwijane w ramach ekosystemu Ripple, które przejęło firmę Solvexia. Celem tej akwizycji jest wzmocnienie automatyzacji w obszarach uzgodnień finansowych oraz raportowania regulacyjnego, czyli tam, gdzie dziś wiele korporacji wciąż polega na ręcznej pracy i arkuszach kalkulacyjnych. Eksperci branżowi zwracają uwagę, że manualne procesy spowalniają podejmowanie decyzji i zwiększają ryzyko błędów. To właśnie dlatego Ripple konsekwentnie rozwija infrastrukturę, która ogranicza udział człowieka w rutynowych operacjach, stawiając na spójne, zautomatyzowane systemy. Znaczenie G-Treasury jest tu kluczowe. Platforma już teraz wspiera międzynarodowe firmy w utrzymywaniu przejrzystej kontroli finansowej, a integracja z Solvexią otwiera nowy etap automatyzacji. Powstaje jednolity system, który zastępuje dziesiątki arkuszy jednym środowiskiem do zarządzania zatwierdzeniami, uzgodnieniami i raportami dla regulatorów. Analitycy postrzegają ten krok jako odpowiedź na coraz ostrzejsze wymogi raportowe na świecie. Nowe rozwiązanie łączy klasyczne finanse z aktywami cyfrowymi, co ma ogromne znaczenie w czasach rosnącej popularności płatności opartych na blockchainie. Automatyczne uzgadnianie danych skraca czas pracy zespołów finansowych, a szczegółowe ścieżki audytu pomagają spełniać globalne standardy zgodności. Dla Ripple to kolejny element szerszej wizji, w której operacje skarbowe firm są bezproblemowo połączone z cyfrowymi aktywami. Mniej ręcznych kroków oznacza mniejsze ryzyko nadużyć i większą precyzję kontroli, co dla dyrektorów finansowych ma dziś ogromną wartość. Specjaliści podkreślają również poprawę widoczności przepływów w wielu walutach i klasach aktywów. W świecie, gdzie regulacje zmieniają się coraz szybciej, taka elastyczność staje się kluczowa. Ripple zapowiada dalsze udoskonalanie systemu, koncentrując się na szybkości, dokładności i przejrzystości danych. Rozwiązanie przyciąga uwagę nie tylko firm, ale też analityków rynku krypto i badaczy technologii blockchain. Dla studentów finansów to żywy przykład, jak automatyzacja może ograniczać ryzyko i porządkować globalne finanse. Ripple jasno sygnalizuje, że przyszłość korporacyjnych finansów to spójne, zautomatyzowane systemy, które eliminują chaos ręcznej pracy. Integracja G-Treasury i Solvexii może być zapowiedzią nowej ery zarządzania skarbcem, w której przejrzystość i efektywność stają się standardem, a nie luksusem.
Floryda szykuje bitcoinową rezerwę. Kryptowaluty coraz bliżej skarbca stanu. Na Florydzie nabiera tempa projekt, który może uczynić bitcoina częścią oficjalnych rezerw finansowych stanu. Lokalni ustawodawcy pracują nad nową propozycją, która w wyraźny sposób zawęża wcześniejsze, znacznie szersze pomysły i skupia się praktycznie wyłącznie na jednej kryptowalucie. Chodzi o projekt ustawy senackiej oznaczony jako SB 1038, złożony pod koniec grudnia przez republikańskiego senatora Joe Gruthersa. Dokument trafił już do komisji odpowiedzialnej za kwestie budżetowe, środowiskowe i administracyjne, gdzie musi przejść serię przesłuchań i głosowań, zanim ewentualnie trafi pod obrady całego Senatu Florydy. Nowa propozycja zakłada utworzenie strategicznej rezerwy kryptowalutowej Florydy. Rezerwa miałaby być zarządzana bezpośrednio przez głównego urzędnika finansowego stanu. To jego biuro mogłoby kupować, przechowywać, zarządzać oraz sprzedawać kryptowaluty, podobnie jak robi się to w przypadku innych aktywów publicznych. Choć w treści ustawy nie pada wprost nazwa bitcoin, kryteria są bardzo jasne. Do rezerwy mogłyby trafić wyłącznie kryptowaluty, które przez ostatnie 2 lata utrzymywały średnią kapitalizację rynkową na poziomie co najmniej 500 miliardów dolarów. W praktyce oznacza to tylko jedno aktywo, które spełnia ten warunek. To podejście znacząco różni się od wcześniejszych prób podejmowanych na Florydzie. Jesienią poprzedniego roku pojawił się projekt, który dopuszczał inwestowanie publicznych pieniędzy w szeroką gamę cyfrowych aktywów, od bitcoina przez produkty giełdowe, aż po tokeny niewymienialne. Pomysł wzbudził jednak sprzeciw, głównie z powodu ryzyka dla funduszy emerytalnych i zbyt szerokiego zakresu inwestycji. Nowa inicjatywa całkowicie wyklucza fundusze emerytalne i tworzy osobną strukturę rezerwy, nad którą pełną kontrolę ma Urząd Finansowy Stanu. To rozwiązanie ma uspokoić sceptyków i jasno oddzielić kryptowaluty od pieniędzy przeznaczonych na świadczenia społeczne. Podobne modele, skoncentrowane wyłącznie na bitcoinie, zostały już przyjęte w innych stanach, takich jak New Hampshire czy Teksas. Floryda zdaje się iść tą samą drogą, stawiając na prostszą i bardziej konserwatywną konstrukcję. Przed projektem wciąż jednak długa droga legislacyjna. Ustawa wymaga jeszcze powiązanych przepisów, które stworzą odpowiednie ramy prawne dla funkcjonowania rezerwy. Dopiero po ich uchwaleniu możliwe byłoby realne wdrożenie pomysłu. Jeśli plan dojdzie do skutku, główny urzędnik finansowy będzie zobowiązany do regularnego raportowania stanu rezerwy, jej wartości oraz podejmowanych działań. Ostateczna decyzja zależy od tego, czy ustawodawcy uznają nową bitcoinową wersję projektu za wystarczająco bezpieczną i odmienną od wcześniejszych, nieudanych prób. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, podbij film, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się, regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na przedstawione tematy, który news był najmocniejszy i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z 2005 nr 200/6, pozycja 1715. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.